Pani dzisiaj ma szczęście, spotkała pani kominiarza, który pani życzy wszystkiego i całej rodzinie. Proszę panią, dla pani ta podkóweczka tutaj przypniemy, żeby po prostu było szczęście na cały rok, dla całej rodziny. Szczęście wpada, nie wypada, mąż wpada, nie wypada. I tak proszę wieszać zawsze podkóweczkę żelazną to odwrotnie, a tą zawsze, żeby szczęście nie wypadło nam. Ma pan szczęśliwą, ładną małżonkę. I dlatego wszystkiego dobrego, dużo zdrowia, wszelkiej uśmiechliwego nowego roku.
Bardzo mi miło. Dziękuję wzajemnie.
Życzy firma Polonia. Proszę panią, mało tego, pani jeszcze ma dodatek dzisiaj kalendarz, proszę panią. A dla ciebie, kochana, jest podkóweczka. Podkóweczka, żeby ci szczęściła. Ja ci przypnę, kochane. Ja ci przypnę. Podkóweczka, proszę, żeby wszystkiego najlepszego. Na nowy rok. Dzień dobry, no witam was. Bardzo proszę, proszę uprzejmie. Proszę bardzo. Zapraszamy, zapraszamy. Szczęśliwego nowego roku. Życzę wam kominiarz, życzę wam Polonia, życzę... Jeszcze takiego kotka dostajecie. No jako kalendarz, bardzo proszę. Dla ciebie również. Dla, też kotka, czy jakiś inny byś chciała?
Może być kotek.
Kotek, bardzo, nie, może tak. Serdecznie państwa zapraszam. Proszę panią, proszę panią. Wszystkiego dobrego na nowy rok. I co życzymy? Wiele dobra i serdeczności na nowy rok. Życzy Hotel Polonia. Bardzo proszę, z kotkiem. A jeszcze, nie, nie płaci pani nic, proszę panią. Dzisiaj, mało tego. Dobrze, pani już podniosła, przepraszam. Ma pani jeszcze, jeszcze pani ma kominiarza na szczęście. Rok bez trosk życzy Bolo. To znaczy ja jestem. A dla ciebie jeszcze mam podkowkę. Słuchaj, podkoweczka. Na szczęście na, nie tylko na rok jedenasty, ale na całe życie. Bardzo proszę, zakładamy zawsze sobie tak do góry, że szczęście wpada i nie wypada. Szczęście, dobrze?
Czy drugą podkóweczkę dla takiej, co zdaje egzaminy, możemy prosić, czy nie możemy prosić dla swojej córy?
Dobrze. Dobrze, dobrze, proszę panią. Dostanie pani drugą, dostanie pani drugą.
To już ty przekażesz.
To ja pani zapnę, a pani już tego, tak? Bardzo proszę, o proszę, o, bardzo proszę.
Pięknie, dziękuję. Wszystkiego dobrego.
Wszystkiego najlepszego, wszystkiego co dobre w nowym roku, tak.
Z wzajemnością, dziękuję ślicznie.
Oby, oby, oby nas mijały troski, żebyśmy byli pozytywni, słoneczni. Jak będziemy uśmiechnięci, radośni, to przemienimy szybko zimę w lato.
Z wzajemnością, dziękuję.
Dziękuję uprzejmie, bardzo dziękuję. Bardzo dobra i serdeczności dla wszystkich Wielkopolan życzy Hotel Polonia i kominiarz Bolo.